To co dzisiaj robiliście w terenie?
Dzisiaj to my, o Boże, lepiej nie pytać.
W dniu dzisiejszym odwiedziliśmy przedszkole słoneczne w Wasilkowie, by pokazać dzieciom z grupy niebieskiej, do której uczęszcza nasza córka, jak wygląda praca geodety.
A wiecie, czym się zajmuję? Jestem geodetą.
W trakcie spotkania opowiedzieliśmy dzieciom, co to jest geodezja i czym zajmuje się geodeta. Pokazaliśmy podstawowe urządzenia, którymi na co dzień wykonujemy pomiary, między innymi tachimetr, G P S geodezyjny oraz dron do pomiarów fotogrametrycznych. Dzieci zobaczyły, jak wygląda mapa do celów projektowych, a każde z nich wytyczyło punkt, wbiło w te miejsce palik drewniany oraz oznakowało sprayem. Po zakończeniu wyznaczenia każde z dzieci ustawiło się przy swoim punkcie. Całokształt stworzył koło, które uwieczniliśmy z góry, wykonując zdjęcie za pomocą drona. Muszę przyznać, że ten dron zrobił największą furorę i wywołał dużo uśmiechu na twarzach dzieci. Grupa niebieska otrzymała od nas komplet kamizelek odblaskowych, aby byli widoczni i bezpieczni podczas spacerów. Dziękujemy za oglądanie. NAVIGEO.
To my dziękujemy bardzo i jeszcze kto tutaj, Łucja, chodź do mnie tutaj, tutaj, o. I pana Adriana poprosimy tu bliżej góry. Tak, i my też przygotowaliśmy takie skromne podziękowanie bardzo za przygotowanie, zaangażowanie, w ogóle chęć tutaj.
O, dziękujemy bardzo.
E, też doświadczenia jakiegoś nowego dla przedszkolaków. Także dziękujemy serdecznie na ręce.